Szanowni Państwo, cofnijmy się tych kilkanaście godzin. Była trzecia w nocy. Ja nie miałam żadnego pomysłu na przemówienie. Co więcej, historia o serniku z rodzynkami sprawiła, że poczułam się bezsilna. Byłam pod ścianą, nie miałam żadnego pomysłu, naprawdę. Więc stwierdziłam, że potrzebuję szybkiego sposobu na gwarantowany sukces. I wtedy z pomocą przyszły mi materiały z poprzednich eliminacji, dzięki którym stworzyłam przepis na finał. trzydzieści trzy procent z uczestników następnego etapu to studenci prawa. Marynarka mówi sama za siebie. Następnie pięciu z sześciu uczestników finału to mężczyźni. Tutaj już nic nie zrobię, więc mogę z gracją ominąć. Ważne jest, żeby moje przemówienie nie było patetyczne i abym unikała znoszonych i ciężkich, trudnych tematów. W tym momencie ominęłam te tematy oraz zrobiłam pauzę. Ważnym elementem jest również poczucie humoru. Wrodzona skromność pozwala mi przyznać maksymalną liczbę punktów również tutaj. A teraz najważniejsze. Puenta. Nie ma czegoś takiego jak recepta na sukces. Tych kilka złożonych przeze mnie elementów przemówienia nie czyni ze mnie zwyciężczyni dzisiejszych eliminacji. Dlaczego? Bo sukces to doświadczenie i wytrwałość. Nieważne, jak bardzo bym chciała, nie mogę go zrodzić w jedną noc. Chyba że zostanę wyjątkiem. Ale to zależy tylko od państwa, bo reguła jest inna.